Hioma Esi, dziennik. Obojętny. Strategos się reaktywował. Nasza baza na Hyperionie wykryła aktywność sieci. Znalazł nas. Określił naszą lokalizację jako twierdza Nefele. Według naszej oceny Rasputin próbował zdalnie ingerować w naszą sieć. Nasze badania. Nie pozwolę, aby to, czego się tu dowiedzieliśmy, zniszczyło więcej żyć. Wyślę Astro poza planetę, aby rozwiązać ten problem. Może wziąć ze sobą Lakshmi i zrobić, co zechce. Byleby tylko poza miastem. Z dala ode mnie. To ryzykowne. Działanie poza planetą. Narażanie się. Ale nie mamy wyjścia. To, czego tu dokonaliśmy, musi zostać poddane kwarantannie. Całun ma zbyt wiele mocy. Zbyt wiele dla każdego.
Astro, to znaczy, że to nagranie powstało mniej więcej w tym samym czasie, co kroczący wśród chmur. Hioma musiała być bardzo stara.
Astro odpowiada za usunięcie zapisu o twierdzy Nefele z pamięci Rasputina. A może to Maja poprzez Lakshmi? Fascynujące. Pozostały jeszcze dwa dzienniki. Kiedy je odszyfrujemy, będę potrzebował czasu na przemyślenia, aby uzyskać pełny obraz tego, o czym mówią.
Ja również.